Powtarzam, że jeśli dzisiaj ktoś Państwu mówi, że będzie tak albo tak, że nadchodzi złoty wiek Ameryki, albo że Ameryka się skończyła i nadszedł już tylko wiek chiński, są tacy magicy również w internecie, również określający się bardzo konserwatywni, prawicowi, czyli jak tam chcą. Jak ktoś z taką dużą pewnością dzisiaj mówi, będzie tak albo tak i tak będzie na pewno, albo prawda, Trump na pewno dogada się z Putinem, albo na pewno się nie dogada, albo będzie jakaś tam wojna inna, no to powtarzam, proszę Państwa, gonić takich szarlatanów kijem. Kto twierdzi, że ma tą kulę do przepowiadania przyszłości i jest w stanie precyzyjnie zaprojektować procesy globalne na świecie i reakcje poszczególnych graczy, którzy często mają problem, żeby nawet swoją własną strukturę wewnętrzną dostatecznie dobrze ocenić, widzę Putin przy ataku w dwudziestym drugim roku na Ukrainę, no to, no to znaczy, że jest szarlatanem, tak? Tak mocno mówią, stawiają śmiałe tezy i prawda, no wydaje się, no jak ktoś tak mocno mówi i, i taką śmiałą stawia tezę i mówi, co będzie za pięć, dziesięć, piętnaście lat, to pewnie jest bardzo mądry. No, nie jest bardzo mądry, jest, jest czarodziejem, jest, jest bajkopisarzem.